Wspominałem już w jednym z nagrań, ale chcę to powtórzyć, że bardzo nie lubię takich sloganów typu przypadek to świeckie imię Ducha Świętego, przypadek to to wszystko, co przypada od Boga. Nie, niektóre rzeczy są po prostu zwykłym przypadkiem, o tym mówi Księga Koheleta, a niektóre rzeczy są ewidentnie wprost od złego ducha, tak jak mój kolega ze szkoły średniej, który któregoś razu schodził sobie, to była niedziela i mama wysłała go, robiła obiad i wysłała go do piwnicy w bloku, żeby przyniósł tam coś potrzebnego do obiadu, jakieś słoiki. I on szedł i kiedy szedł, zobaczył, to lat, lata osiemdziesiąte jeszcze, że jego kolega wstrzykuje sobie narkotyk i zaszantażował go, powiem twoim rodzicom, chyba że sam mi wstrzykniesz. I on mu wstrzyknął i on poczuł się fantastycznie. I po kilku latach już nie żył, spalił się na melinie, wszyscy wyszli, on zaćpany z papierosem w ustach spalił się. A wcześniej, już po, po niecałym roku używania heroiny, był nosicielem H I V-a, co wtedy było nieuleczalną chorobą. Więc to był przypadek, można powiedzieć. Oczywiście różne zbiegi okoliczności są. Niektóre pochodzą od Boga, niektóre są zupełnie przypadkowe, a niektóre pochodzą od złego ducha. I tak naprawdę te zewnętrzne rzeczy, one mają na nas wpływ, ale ostatecznie to my decydujemy, co zrobimy. Gdyby ten mój kolega miał inne nastawienie w sercu, to widząc człowieka, który bierze narkotyki, nie zaszantażował go w ten sposób. A dlaczego o tym mówię? Bo czytamy teraz Księgę Rodzaju i dochodzimy do miejsca, gdzie można powiedzieć, przypadek o czymś zdecydował, a ja chcę pokazać, że, że nie. Dobra, Księga Rodzaju, trzydziesty siódmy rozdział. I co się dzieje? Józef, czytamy, kim był Józef, jaki miał charakter. To było pierwsze nagranie z tej serii, w tej całej serii Księga Rodzaju. Potem mówiliśmy o tych dwóch snach, co one znaczyły. I teraz, kiedy bracia Józefa poszli paść trzody do Sychem, Izrael, czyli jego ojciec, rzekł do niego, czy twoi bracia nie pasą trzody w Sychem? Chcę cię posłać do nich. Odpowiedział mu Józef, jestem gotów. Wtedy Jakub rzekł do niego, idź proszę, zobacz, czy twoim braciom dobrze się wiedzie, a także ich drobnemu bydłu, a po powrocie mi opowiesz. Po czym wyprawił go z doliny Hebronu, a on poszedł do Sychem. Możesz powiedzieć, gdzie tu jest ten przypadek? Posłuchaj teraz. A gdy błąkał się po polu, czyli chodził, nie mógł ich znaleźć, spotkał go pewien człowiek, mówiąc, spotkał go pewien człowiek. Zapytał go więc ów człowiek, kogo szukasz? Odpowiedział, szukam moich braci, powiedz mi proszę, gdzie oni pasą trzody. Na to ów człowiek rzekł, odeszli stąd, ale słyszałem, jak mówili, chodźmy do Dotain. Józef udał się więc za swymi braćmi i znalazł ich w Dotain. I oczywiście pewnie znasz historię Józefa, wiesz, co go tam spotkało, a jak nie wiesz, to dowiesz się jutro. Natomiast można powiedzieć, o, przypadek, gdyby ten człowiek go nie spotkał, gdyby on nie znalazł braci, gdyby wrócił do swojego ojca, powiedziałby, tato, szukałem, nie wiem, gdzieś poszli, nie wiem, gdzie są.
I możesz powiedzieć, i to by zmieniło jego życie. Nie, nie zmieniłoby. Bracia go nienawidzili szczerą nienawiścią. Ojciec zrobił wszystko, żeby to jeszcze <laughs> w nich podsycać, faworyzując Józefa, a Józef donosił, więc też dolewał oliwy do ognia. Więc można powiedzieć, nie, znaleźliby inny sposób, żeby zrobić mu krzywdę. A więc można powiedzieć, że, że patrząc tylko na zewnętrzny sposób na życie, a wielu ludzi tak patrzy, mówi, to przypadek, to okoliczności, to to, to tamto. Nie, to nie przypadek i nie to okoliczności, tylko to, co jest w sercu. W ich sercu była nienawiść, więc prędzej czy później w taki czy inny sposób skrzywdziliby Józefa. W sercu Józefa było dużo wywyższania się, dużo takiego poniżania innych, bo naprawdę trzeba być pełnym pychy i taki uważać się za lepszego, mówiąc o innych, że są gorsi. On to opowiadał ojcu, więc ta postawa serca doprowadziłaby go i tak do tego, że Bóg musiałby go oczyścić. I to jest bardzo ważne. To jest jedna z najistotniejszych lekcji w życiu. To, co masz w swoim sercu, decyduje o tym, jak będzie wyglądało twoje życie. Taki niedawny przykład, nie, nie chciałbym opowiadać za bardzo szczegółów, ale znam takie małżeństwo, nawrócili się kilka lat temu i on jest człowiekiem, który łatwo się zapala do różnych rzeczy, a potem łatwo gaśnie. Zapala się i gaśnie. I patrząc po ludzku, znam wielu ludzi, którzy w taki sposób się nawracali, z taką osobowością się nawracali i różnie potoczyły się ich losy. Niektórzy do dzisiaj bardzo gorliwie służą Bogu. To jest słabość ich charakteru, ale pozwolili Bogu, żeby w nich to przepracował i dzisiaj wytrwale służą Bogu. A są też tacy, którzy poszli za swoim charakterem, nie ukształtowali go i dzisiaj nie służą Bogu. Więc ten człowiek jest no, ciągle na takim, jak wszystko byli w trudnej sytuacji. Ci, ci znajomi mniejsze okoliczności życia byli w trudnej sytuacji i on przez pewien czas wydawało się, że jest rozwiązanie. On był pełen taki wow i wszyscy mówili, jaką on ma wiarę. A ja myślałem sobie, czy to jest wiara? Znaczy to ewidentnie była wiara, ale czy ta wiara wytrzyma próbę ognia? I potem się okazało, że wszystko obróciło się w złą stronę. On się załamał. Ale wtedy jego żona, która gdzieś tam z boku cicho cały czas się modliła, stwierdziła, że skoro jest trudno, ona zwiększy modlitwę, doda do tego post, zaczęła więcej się modlić, zaczęła pościć, zaczęła czytać Boże Słowo intensywnie, zaczęła powtarzać Boże obietnice i sprawa się rozwiązała. I co chcę przez to powiedzieć?
Postawa ich serca miała znaczenie, czy sprawa się rozwiąże. Okoliczności na początku wyglądały wspaniale i niektórzy ludzie, znając te okoliczności, mówili: wow, Bóg im błogosławi. Później okoliczności zmieniły się na inne i można powiedzieć: o, straszna tragedia, myśleliśmy, że będzie dobrze. I oni mogli przyjąć wtedy postawę, on się załamał, ona mogła powiedzieć, no może to bo- wola Boża. Ale ona powiedziała: Boże, ja się nie poddam, ja będę walczyć w modlitwie, ja będę wołać. I Bóg odpowiedział na to wołanie. I to chcę właśnie powiedzieć, zewnętrzne okoliczności nie mają takiego znaczenia, jak twoje wewnętrzne nastawienie. Ktoś powiedział, że kiedy jesteś w trudnej sytuacji, to ta trudna sytuacja nie tyle mówi o tym, jak wielki jest problem, tylko w jakiego Boga ty wierzysz. Czy wierzysz w Boga, który jest większy od twoich problemów, czy wierzysz w Boga, który jest mniejszy od twoich problemów? I oczywiście, że w życiu jest tak, że nie każdy problem rozwiążesz tak, jakbyś chciał. I w życiu jest tak, że nie każda choroba odejdzie, nie każdy problem się rozwiąże. To oczywiste. I są takie sytuacje, kiedy po prostu potrzebujemy wybrać Boga, mimo to, że On nie odpowiedział tak, jakbyśmy chcieli na nasze modlitwy. To jest też element życia w wierze. Ale też elementem życia w wierze jest to, że kiedy stajemy w obliczu trudnych okoliczności, wzywamy Boga, wołamy do Boga i nie poddajemy się. I kiedy okoliczności zaczynają się komplikować, to my wiemy jedno: nasz Bóg jest większy. I Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty jesteś większy niż wszystkie problemy, troski i kłopoty. My dziękujemy Tobie, Jezu, że Ty na drzewie krzyża pokonałeś i rozbroiłeś wszelkie moce, władze i zwierzchności i wszystko, co było naszym przeciwnikiem, usunąłeś z drogi, przybiwszy do drzewa krzyża. I dziękujemy Tobie, Duchu Święty, za to, że Ty jesteś palcem Bożym, który wyrzucasz złe duchy, a wprowadzasz Boże Królestwo w serca ludzi. Panie, my wzywamy Twojej mocy nad problemami, w których, nad, w których jesteśmy. My wzywamy Twojej mocy nad problemami naszych bliskich. Panie, objawiaj się w tych sytuacjach i niszcz dzieła diabła. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.